Dzień dobry, dzień dobry kochani, jak tam po waszym weekendzie? Co fajnego robiliście? My naprawdę odpo- odpoczywaliśmy. W sobotę była imprezowa, wczoraj była fajna, taka relaksująca dla nas, więc mamy pełno energii, żeby zrobić znowu fajne zabiegi, żeby się zająć się z wami. No i następny pacjent e, przyjechał całkiem z Warszawy, żeby zrobić liposukcję podbródek. No jak już wiecie, niektórzy z was na pewno, że to już jest no, no już konkretny zabieg, bo jak słyszycie tam z tyłu już monitoruje się e, znieczulenie i Damian już tam znieczulał miejscowo, podawał płyn znieczulający i jak widać już w tle, on e, odsysa z kaniulą e, tuż od podbródka. Ehm, no co ciekawe jeszcze mogę powiedzieć. Ehm, idziemy popatrzeć, co ja będę mówił. Nie, Damian? Moment, o, jesteś.
Dzień dobry, cześć, witamy. Nowy tydzień, nowe zadania, <laughs> nowa liczba pacjentów. E, słuchajcie, liposukcja fajny zabieg. E, e, tak naprawdę jest to zabieg ambulatoryjny, dlatego możemy go wykonać. E, dość dużo osób z biegiem czasu ma problem z drugim, tak zwanym drugim podbródkiem. Oczywiście nie każdy się do, kwalifikuje do zabiegu takiego usunięcia tłuszczu. Kwalifikuje się przede wszystkim osoba, która ma nadmiar troszeczkę tłuszczu i możemy wtedy to wymodelować. Natomiast osoba, która ma po prostu wiotką szyję z tłuszczem lub bez, niestety te efekty są trochę, trochę gorsze, albo po prostu ich nie kwalifikujemy, bo, bo tym zabiegiem nie naciągnie się samej wiotkiej skóry. Natomiast jeśli jest nadmiar tłuszczu, rzeczywiście, rzeczywiście skóra potrafi fajnie się wciągnąć, bo wtedy jest lżejsza, jest, że tak powiem, troszkę zmotywowana do, do napinania się.
Mhm.
Yy,
Czekaj, powiem, że teraz będzie trochę drastycznie i widoki, bo idę w dół, na, na dół kamerą, więc...
Generalnie zabieg liposukcji podbródka jest tylko i wyłącznie metodą strzykawkową, ponieważ jest to delikatny, mały region i tych mechanicznych procedur no, stosunkowo rzadko, chyba że o niskim ciśnieniu. Natomiast no, trzeba tu uważać, bo jest kilka ważnych dla życia <laughs> narządów, naczyń, nerwów. No i o czym też zawsze was, i o czym zawsze was, zawsze was przy podpisywaniu zgody uczulam. Natomiast jest fajny zabieg z typu wow, po okresie rekonwalescencji, po, po tych, po tych tygodniu do dwóch dochodzenia do siebie i całkowitego obrzęku po miesiącu naprawdę widać fajne efekty.
Tak, mam zdjęcie przed i po przygotowane, więc...
Bardzo, bardzo ładnie można wyostrzyć ten kąt bródkowo-szyjny w momencie, kiedy ktoś ten ma drugi podbródek, bardzo ładnie to się wciąga. Niestety trzeba chodzić przez trzy pełne doby w tak zwanym zającu, czyli takim opatrunku procowym, który uciska mocno podbródek od dołu, a później jeszcze miesiąc w tym należy spać dwa do czterech tygodni. Im dłużej, tym lepiej. Natomiast zabieg jest fajny. Pacjent w tej chwili sobie trochę podsypia, ma znieczulenie dożylne. Jak widzicie, tam jest taka pompa, która
Nowy sprzęt, który wszystko...
Taka pompa, która podaje leki, żeby troszkę sobie podsypiał. Oczywiście ma prawo nas słyszeć i tak bym też wołał, ponieważ jak widzicie, oddycha sobie sam i, i taki bardzo powierzchowny kontakt jest, jest wskazany.
No i to tyle.
No ty może jeszcze pokaż, bo to fajnie akurat się robi, tu już odsysałeś trochę tłuszczu.
Znaczy to już jest tłuszcz częściowo odessany, on w tej chwili
No. Ten górny część, to widzicie, o ten górny tam, to jest tłuszcz.
to jest odessane, na dole to jest ten troszkę krwi z płynem znieczulającym i to do sedymentacji odstawiamy.
To jest... Tak jest. Mhm.
No i później będziemy to oddzielać. To, co nam zostanie, obiecałem, że pacjentowi wykorzystamy, bo ten własny tłuszcz jest dość fajnym materiałem. No akurat z podbródka i z chomików nie będzie go dużo, bo tutaj większym problemem były chomiki. Z chomików i z podbródka bardzo wiele tego nie ma, to jest około pięćdziesiąt mililitrów, zazwyczaj trzydzieści do pięćdziesięciu. W związku z tym po procesie przerabiania tego tłuszczu zostanie nam dziesięć mililitrów może, może tłuszczu, ale dolina łez u pacjenta, która się robi rzeczywiście i okolica oka celem rozjaśnienia, na pewno to wykorzystam, więc, więc dwa w jednym. Pozbędziecie się drugiej brody i te małe defekty na twarzy możemy troszkę zniwelować.
Tak. Bo z tłuszczu pobieramy komórki macierzyste, nie?
Komórki stromalne, dokładnie tak, które bardzo fajnie regenerują, rewitalizują.
No, no, tak.
To jest około siedem razy więcej niż w osoczu, w związku z tym jest to takie hiper, hiperosocze.
Hiperosocze. Mamy już mega osocze, teraz mamy hiperosocze.
Tak.
<laughs> No dobrze, no widzicie, Damian działa dalej, więc nie będziemy daleko przeszkadzać. Pacjent nie cierpi, jak widać, e, dlatego nasza nazwa No Pain Clinic, bo no, znieczulenie dożylne nie każdy może robić, tylko anestezjolog, no oczywiście, no i akurat Damian jest takim, więc no, trzeba to wykorzystać i to dla was jest bardzo do, duży plus, bo po prostu no, nie boli zabieg.
Znaczy generalnie zabieg nie boli, bo jest to znieczulenie miejscowe, ale, ale jest komfortowy, tak.
No tak, ale stres też nie. Tak jest, stresu też nie ma po prostu, nie?
<laughs>
E, więc tyle. E, kochani, e, przypominam jeszcze, że do końca miesiąca jeszcze możecie się umówić co do e, promocji u nas, więc e, no tutaj mamy hiper e, osocze, ale też mamy promocję na, e, na, mega, na, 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 na taki super osocze, więc zapraszam serdecznie na to, żeby się dowiedzieć, o co tam dokładnie chodzi. No i życzę wam miłego dnia i e, no, wykorzystajcie słońce jak możecie. Mi, papa, do widzenia.